Odcinek specjalny. O, jest zrobiony.
Piotruś, chodź tu. Dochodzisz do...
Ostatni OS. Jedziesz!
Tu już jest ten. Jesteś na najwyższej półce. Chodź tu. Wszyscy jesteśmy padnięci. Ja to samo. Jestem w takim samym stanie jak ty, Piotruś. Wyłączają nam się zmysły.
I Tomaszek idzie.
No.
Zamyka peleton.
Pięknie. Brawo, brawo. Panie Piotrze, co pan powie po wejściu na szczyt Aconcagua?
Jak dobrze być poziomką.
Co pan powie?
Nigdy nie byłem tak zmęczony w życiu.
Tomaszek,
Okej.
Ale ogromna, ogromna satysfakcja.
dajesz!
Satysfakcja. Wygraliśmy.
To dzięki tobie też.
Zrobiliśmy to, kurwa mać.
No. Jesteś kochany facet.
Mówiłem, że kurde to zrobimy.
Musimy flagi.
Teraz porobimy zdjęcia zespołu, flagi i zmykamy. A tu Magda, która nam bardzo, bardzo pomogła.
Wczoraj rozsypałam.
Będzie na YouTubie.
Będzie na YouTubie. Rozsypałam wczoraj.